Witam serdecznie, nazywam się Ania Troczyńska. Wychodzę ze mojej strefy komfortu i postanowiłam nagrać dla Was filmik odnośnie rozwoju osobistego, tak, czy rozwoju duchowego, na czym on tak naprawdę polega, na czym polega przepływ miłości i jak mniej więcej jesteśmy skonstruowani jako ludzie. Posłużę się do tego kuleczkami różnych kolorów i posłużę się do tego, oj, przepraszam, się nie wyciszyłam telefonu. Posłużę się do tego słoikiem, który będzie reprezentował jakby człowieka. Tutaj z otwartą czakrą korony, czy tutaj po prostu połączony górą jakby z boską energią miłości. O, jeszcze to nie wzięłam. Tutaj zapalę lampeczkę, która będzie symbolizuje nasz boski pierwiastek, naszą duszę, jak to tam ktoś woli. Coś, co w nas jest zwane miłością, połączenie z boskością, naszą nadświadomością, podświadomością. Dla mnie jest to tak zwany, oj, tutaj słabo widać, jest to tak zwany nasz pierwiastek boski w nas. No i rodzimy się takim praktycznie z takim świecącym duszyczką pełną miłości, radości. I zbieramy przez całe swoje życie różne doświadczenia, emocje towarzyszące tym doświadczeniom, różne myśli, przekonania nam towarzyszą. I na przykład urodziliśmy się i różnie bywa. Na przykład doświadczyliśmy smutku, takie szare kuleczki będę wrzucać. Smutku, ale trochę radości też było. Na przykład wrzucamy te białe kuleczki jako radość, tak, jako że mama jest, wszystko jest pięknie, tak, ale mamy dużo tam jakiejś złości, nie wiem, poczuliśmy się odrzuceni, jakaś czarna kuleczka, poczuliśmy się niekochani, poczuliśmy się zagubieni, poczuliśmy się zazdrośni, poczuliśmy się niekochani, poczuliśmy się, nie wiem, smutni, beznadziejni po prostu.
Poczuliśmy nienawiść. No, jakaś mała drobinka radości też by się mogła zdać. Ale jest na przykład dużo tych niefajnych, aż po prostu kipią z nas, aż te emocje aż chcą wyjść i nie mogą, nie wiemy jak, po prostu wybuchamy jak wulkany, wychodzą wtedy, kiedy nie trzeba. A chcielibyśmy się móc wytrzymać i nie wybuchnąć, nie zdenerwować się, ale te wszystkie kuleczki, co one symbolizują? One są na przykład szary kolor, na przykład niech symbolizuje wszystkie odcienie, na przykład podobne, jak smutek, żal, przygnębienie, apatia, depresja, niska samoocena. No i w ciągu tych swojego życia trochę tych podobnych kuleczek energii z tymi emocjami nazbieraliśmy. Na przykład takie te bordowo jakieś tam mogą to być kuleczki z zazdrością, zawiścią, z gniewem, z wściekłością, z zaborczością, z byciem odrzuconym. Tam są też czarne kuleczki, już nie będę wyjmować, które mogą kować nienawiść, ból ogromny, ból po rozstaniu, ból po zdradzie, ból po takim poczuciu, że nikt mnie nie kocha albo ja nie kocham. I no jest nam źle po prostu. Uważamy, no te całe kuleczki praktycznie zasypały tą naszą boską naturę, okleiły nieraz w koło jeszcze i wszystko jest czarno-szare, burę, po prostu jest nam źle. Myślę, że nie jeden, każdy z nas wie, jakie to jest uczucie i myślę, że wiemy, o czym mówię. Ale ja tu nie chciałam mówić, jakich kto doświadcza uczuć i emocji, tylko na czym polega jakby rozwój osobisty duchowy. Duchowy ducha nie musimy rozwijać swojej duszy, bo ona już jest sama w sobie doskonała. Dlaczego tak uważam? Ponieważ jak kropla z morza jest fragmentem morza. Jest morzem, tylko umieszczonym w kropli wody. Tak my, ludzie, mówię tylko o ludziach, którzy mają duszę, jesteśmy taką kroplą boskiej energii z całości wielkiego Boga. Boskiej energii kwantowej, czy Boga, jak to sobie nazwie. Jesteśmy takim malutkim jej elementem. Mamy poczucie przez te wszystkie emocje, trudne, bolesne, gdzie wszystko zagłuszyło ten żółty, nasz potencjał, nasza miłość, ta pierwotna, dziecięca, została przytłumiona, zgaszona tym cierpieniem, tym smutkiem, tymi trudami, tymi stratami. I wtedy mamy poczucie, że życie jest trudne, niesprawiedliwe, że tylko nas nieszczęścia nie spotykają i no po prostu jest no źle, chcielibyśmy inaczej, tęsknimy, po prostu tęsknimy gdzieś w sercu za miłością, za fantastycznym, wspaniałym życiem, w harmonii, życzliwości, w obfitości bogactwa, zdrowia i wszystkiego. A tu kurczę, no nie da rady, wybuchamy, przychodzi jakaś sytuacja, no nie da rady, no eksplodujemy. I dlaczego? Ale zanim powiem dlaczego, to powiem, co zadanie ma rozwój jakby duchowy nasz. Bo gdzieś schowałam lampeczkę, muszę po nią sięgnąć. Ok. Rozwój duchowy czy osobisty, ja bym nazwała to rozwojem osobistym, polega na tym, że w większości my już zapomnieliśmy o tych sytuacjach, o tych emocjach, które nas spotkały w dzieciństwie. Coś pamiętamy, ale gdzieś uciekło i tak dalej. My świadomie już tak nie za bardzo, wydaje nam się, że już to minęło, było, kogo to obchodzi. Ale nasze ciało nie. Nasze ciało wszystko pamięta. Nasze ciało wszystko zapisuje na naszym twardym dysku, czyli w naszym ciele, jak w komputerze się zapisuje dane, że coś takiego miało miejsce wtedy i wtedy, takie uczucia doświadczyliśmy, takie myśli nam towarzyszyły, takie przekonania powstały z tego tytułu. Jeżeli na przykład, podam jakiś przykład, chcieliśmy coś od mamy i taty, żeby pobawili się z nami, czy żeby coś z nami zrobili, ale mama wtedy, nie wiem, gotowała obiad, a tata był po prostu w garażu i coś robił i rodzice powiedzieli, że teraz nie dziecko, teraz gotuję obiad, albo teraz ja naprawiam sam, jak skończę to albo później to ci pomogę, albo razem z tobą będę to robił. No ale małe dziecko mogło sobie pomyśleć, że skoro nie chcą się ze mną bawić, to pewnie mnie nie kochają. To się nazywa interpretacja albo nadinterpretacja dziecięca. Każdy to robi. A dzieci szczególnie interpretują zupełnie inaczej niż dorośli.
Dziecko mogę sobie pomyśleć, że mama go nie kocha, tata go nie kocha, nikt się nim nie interesuje, czują się niepotrzebne, niechciane, nikt się nic nie chce z nim bawić, to znaczy, że coś z nim jest nie tak i wtedy zradzają się takie przekonania, że chyba coś jest ze mną nie tak, skoro się rodzice ze mną nie bawią, skoro wolą inne rzeczy niż bycie ze mną, to chyba mnie nie kochają. No i całe mnóstwo różnych wniosków dziecięcych, potem, które stają się naszymi przekonaniami, no zapisuje się w ciele. A te przekonania zapisują się w ciele i nad nimi ma pieczę nasza podświadomość. Czyli nasza podświadomość to są te wszystkie zapisy przez całego naszego życia do dnia dzisiejszego. Każdy wniosek z emocji, z sytuacji, nasza reakcja, jakie temu towarzyszyły nam myśli, myśli zrodziły nasze przekonania i które mówią, no zawsze tak, albo nigdy tak, on zawsze taki, ja zawsze tak, jak coś tam się dzieje, to jest tak czy tak. To są tak zwane przekonania, które powstają na bazie sytuacji, okoliczności i naszej interpretacji tej sytuacji. I teraz do brzegu. Jak działa rozwój osobisty? Rozwój osobisty polega na tym, aby skontaktować się, dotrzeć do tego boskiego elementu, do tej pierwotnej, czystej boskiej miłości w nas, ale żeby to dotrzeć, kurczę, tu mamy całe mnóstwo tych ciemnych, niechcianych emocji. No co robi taki rozwój osobisty? Podświetla. Co to daje, że podświetla? No i podświetla i ach, tutaj czuję nienawiść, złość. Tak, nienawidziłem z tego, to podświetla na przykład. I czy to są ustawienia, czy to jest jakaś medytacja, czy coś. No podświetla nam jakieś, ale potem jest znów to, tam dalej to samo i to jest połączone z tamtym i z tamtym. No i na przykład podświetlił nam jedną emocję, jakąś nienawiść. Dlaczego czuję tą nienawiść? Nie wiem, dlaczego ją czuję. No i na przykład podświetla, czyli mamy kontakt z tą naszą emocją i nie ignorujemy jej. Rozwój osobisty polega, że dociekamy, skąd ona powstała, dlaczego ja ją czuję. Uszanowujemy siebie, że czujemy to, ponieważ mieliśmy prawo tak poczuć, bo taka sytuacja, taka była sytuacja, taki nasz był odbiór. Akceptujemy siebie, że tak się czuliśmy w takiej sytuacji, bez krytykowania kogokolwiek, łącznie z sobą.
Wtedy uwalniamy taką emocję. Różne techniki, różne metody, czyli na przykład wtedy pomagają do tego, że po uwolnieniu tej emocji, na przykład nienawiści, czy puszcza się miłość, puszcza się miłość w to miejsce, czyli uszanowanie siebie, uszanowanie innych, czyli tych, którzy towarzyszyli nam podczas doświadczenia tego uczucia, na przykład nienawiści. Czyli wpuszczasz miłość, czyli na przykład uwolniłam jedną kuleczkę i zamieniłam różnymi metodami, teraz nie będę mówić o metodach dotarcia do naszego boskiego pierwiastka, tylko mówię, jak działa schemat. No i wtedy pojawiła się kuleczka w zamian, zamieniła się ta ciemna kuleczka na białą. Oj, jest nam lżej. Dlaczego jest nam lżej? No bo po prostu dostaliśmy więcej światła, więcej miłości, więcej radości, więcej ulgi. Ale tych kuleczek jest więcej. I to polega na tym, że każda medytacja, każde uwalnianie emocji, każdy kontakt z wewnętrznym dzieckiem, każde ustawienie, czy jakikolwiek inny sposób, jakkolwiek by on się nie nazywał, gwarantuję Wam, prowadzi nas do tych emocji i je zdejmuje z nas, uwalnia po prostu, wychodzą z nas i wychodzą z nas i pojawiają się jasne i nam jest lżej. Potem się okazujemy, że jednak świat jest ładniejszy, że jestem spokojniejsza, że jestem radośniejsza, że tak się nie denerwuję, bo zostały zamienione. Odkryłam 10 lat, jakby pracuję nad sobą, chcę zgłębić jakby naturę jakby swoich doświadczeń, dotrzeć do prawdy i odkryłam, oczywiście mogę się mylić, ale to jest jakby moja opinia, moja interpretacja na podstawie wielu lat doświadczeń. Na przykład co robią ustawienia Hellingera? Ustawienia Hellingera jakby wyjmują, tak podświadomie, wyjmują te wszystkie szare kuleczki przed nami w postaci ludzi czy ludzików, jakby postaci małych. Czyli wyjmują jakby z nas, ustawienia pokazują, co podświadomość zapisała w nas Na bazie doświadczeń, emocji powiązanych z myślami, z decyzjami, z osobami. Może to dotyczyć naszego życia, może dotyczyć też naszych przodków lub praprzodków. No nie ma znaczenia. I ustawienia pokazują, co w nas jest, ile w danym temacie i ile tych kuleczek jest. Jeżeli te kuleczki są wyjęte, czyli w postaci reprezentantów osób, czy reprezentantów małych ludzików postaci, to dobrze dla gotowych klienty godzi się na ustawienia. Chce zamienić kuleczkę ciemną na białą, to na takim ustawieniu, a musi mieć taką wolę, że ma czegoś dosyć i chce to zmienić na pozytywne. To wtedy następuje ta właśnie zamiana kuleczki ciemnej na białe poprzez przepływ miłości, poprzez moc słów, które należy powiedzieć do danego reprezentanta danej kuleczki, danej osoby. Jak działa fizyka kwantowa, którą też często stosuję, polecam. Fizyka kwantowa jest to boska energia światła, która bezpośrednio na nas oddziałuje. I, o, przepraszam, i płynie z góry. Z góry przez naszą czakrę korony do naszego całego ciała, oświetla to wszystko. Może nam się chcieć płakać, możemy się wzruszać i oświetla to wszystko. I po kolei, załóżmy teraz wyjmę tą białą, ale jakby na przykład były same ciemne, to ona szuka tej ciemnej kuleczki, o, i ją podświetla, podświetla, wypełnia i uwalnia, usuwa, usuwa ten smutek, tą złość, tą gniew, usuwa, rozpuszcza powoli, bo tego jest bardzo dużo i tych kuleczek mamy w sobie sprzed całego życia całe mnóstwo. I oświetla, oświetla i usuwa przez, jak to się mówi, z ciała do Matki Ziemi, do źródła Ziemi, żeby nam było lżej. Co robi medytacja do wewnętrznego, przepraszam, co robi, jak działa medytacja, czyli kontakt z wewnętrznym naszym dzieckiem. Wewnętrzne nasze tak zwane dziecko to jesteśmy my na przestrzeni, nie wiem, 15-20 lat. Czyli każdy dzień mogliśmy przeżyć coś bolesnego, trudnego, kiedy nie było mamy, taty przy nas i musieliśmy sami sobie poradzić z tymi emocjami trudnymi. I czuliśmy się sami, osamotnieni i było nam po prostu źle. Albo odrzuceni, porzuceni, zdradzeni, zlekceważeni, cokolwiek to było, byliśmy sami z tym i dlatego jest to dla nas bolesne, bo nie było kogoś, kto by nas przytulił, wesprzał, powiedział, wszystko będzie dobrze, nie martw się. I co robi kontakt wewnętrzny z wewnętrznym dzieckiem, czyli z nami samymi z okresu, gdy byliśmy niemowlakami czy dziecięcymi. Wtedy Ty sobie przypominasz jakąś sytuację dzieciństwa, która zabolała. I wyjmujesz ją jako przed oczami swojej wyobraźni, ją sobie stawiasz, wyciągasz tą jedną emocję, która ci się przypomniała. Ach, wtedy było tak, no to nie było fajne. I wyobrażasz sobie siebie z tymi emocjami i potem ty do tej małej, do małego siebie mówisz, że zabieram ci te emocje, zabieram, zabieram, zamieniam na białe. Ja je uwolnię na różne sposoby, załóżmy, że są uwolnione. Mówię, że Cię kocham, teraz ja o Tobie się opiekuję, jesteś dla mnie ważny, najważniejszy, kocham Ciebie, kocham siebie i chcę, żebyś o tym wiedział, że jestem z Tobą zawsze, jesteś dla mnie ważny. Czyli mówi dorosły Ty do swojego dziecięcego siebie. I wtedy wróca z powrotem do tego. To tak w największym skrócie, jak działa jakby przepływ, a przepływ miłości od siebie do siebie, a jak działa przepływ miłości w rodzie. Przepływ miłości w rodzie jest to przepływ właśnie od różnych przodków do tych naszych wszystkich kuleczek. I ta miłość po prostu dostaje się przez nasze serce do środka albo przez naszą głowę, to już nie ma znaczenia, i po prostu powoduje, że robi się dużo małych kuleczek białych. I te czarne też trochę znikają, niektóre znikną, niektóre nie, ale robi się coraz więcej białych kuleczek, czyli białe kuleczki tak zwane to są pozytywne energie emocji, radości, szczęścia, spokoju, zadowolenia. No i wszystkie, co powodują u nas uśmiech na twarzy. Także na ten moment to tyle. Mam nadzieję, że choć trochę jakby wyprostowałam, czy przedstawiłam w sposób mniej lub bardziej, mam nadzieję, bardziej zrozumiały, jak działa rozwój osobisty i jak działają, na czym polegają ustawienia i do czego służą przepływy kwantowe, czy praca ze sobą. W następnym odcinku pokażę, dlaczego przyciągamy osoby, które nas na przykład ranią, zdradzają, oszukują, dlaczego nie możemy, przynajmniej nie każdy, żyć spokojnie sobie, szczęśliwie, radośnie, tylko jakieś akcje się pojawiają, które utrudniają nam życie. Ale zanim to w następnym odcinku, ale teraz na przykład załóżmy, że Ty pracujesz z sobą długo, długo, tak? Na razie wyjmę te kuleczki ciemne.
I na przykład wyjąłeś te kuleczki ciemne. Dotarłeś do tych wszystkich bolesnych swoich miejsc. Albo prawie wszystkich. Tam zawsze się jakaś schowa, ale jedna czy dwie. I wypełniamy to wszystko białymi kuleczkami. Nawet pojawiły się pomarańczowe czy żółte. O, jest kolorowo, jest wesoło. I co wtedy się dzieje? Wtedy emanujesz spokojem, szczęściem, radością. Nie wkurzają cię tak wszyscy wkoło, ponieważ masz więcej kuleczek jasnych, więcej pozytywnej energii. Te negatywne emocje, czyli negatywne, no nie są po prostu, zostały niewyrażone i zostały w naszym ciele, a nasze ciało koniecznie chce, żeby były wyrażone, uwolniły, żeby się z nas. Im więcej mamy ciemnych kuleczek, tym jest nam trudniej w życiu. A im więcej mamy jasnych, tym bardziej jesteśmy lekki, radośni, spokojni, mamy lepsze związki, pieniądze przychodzą wtedy bardzo łatwo. Także naprawdę, naprawdę, naprawdę polecam, choć jest to naprawdę, jest to dla odważnych. Potrzeba się spotkać ze swoim bólem, ze swoimi tęsknotami, swoimi słabościami, ze swoimi trudnymi emocjami. Przyznać się do wszystkich fajnych i tych niefajnych emocji, uczuć, pokochać siebie jeszcze z nimi. Pokochać siebie, siebie, która nienawidzi, która jest zraniona, która jest smutna, która jest, czy który jest, nie ma pieniędzy, ten jest biedny, czy do niczego. To wszystko trzeba w sobie pokochać i zamienić na pozytywną kuleczkę, pozytywną emocję. Jaką metodą to zrobisz, to nie ma znaczenia. Im więcej zamienisz kuleczek ciemnych na białe, kolorowe, tym jest ci łatwiej w życiu, jesteś szczęśliwszy. Wtedy wszystko samo do ciebie przyciąga. A wtedy, jak masz dużo białych kuleczek i zobaczysz kogoś z pomarańczową kuleczką, ty masz pomarańczową, o, zobaczy ci się, o, jesteś taki sam jak ja, ale fajnie, lubimy, to jest kreatywny, wesoły, pomysłowy. Ale na przykład spotkasz kogoś z różową kuleczką, a ten tutaj nie ma różowej kuleczki. Chyba się nie rozumiemy. Chyba nie pasujemy do siebie, bo każdy z was inny. Ale spotkamy jakąś ciemną kuleczkę.
No, smutne, jak kogoś z szarą kuleczką, gdzie ma ich dużo. To taki wesoły, z czego ty się w ogóle cieszysz? W ogóle z czego ty się cieszysz? To w ogóle nie ma, jest mi smutno, życie jest bez sensu. A osoba z tymi kuleczkami, co ty mówisz, życie jest radosne, szczęśliwe. Nie, jest smutno, bez sensu i tak dalej. Nie widzisz, że jak jest beznadziejnie? Ta osoba mówi, no jest jak jest, ale ja jestem szczęśliwy i jest mi dobrze. Tak w dużym skrócie. Mam nadzieję, że zainteresowałam tematem i zainteresowanych zapraszam na moją stronę Przepływ Miłości w Rodzie na Facebooku bądź na YouTube Anna Troczyńska, Wewnętrzna Moc. Dziękuję bardzo, do widzenia i do usłyszenia.